Siemanko, z tej strony Piwna Japa. Dawno żeśmy się nie widzieli, to tak prawie miesiąc minął od majówki. W tym czasie, w ostatnich dniach zrobiłem ankietę na Instagramie, gdzie do wyboru były dwa zestawy piw. Jedne to były piwa z dodatkiem tytoniu, drugi zestaw to były piwa dzikie, kwaśne. No i zaskoczyliście mnie waszym wyborem, gdyż padł remis. Dokładnie piętnaście głosów zostało oddanych na tytoń, piętnaście głosów zostało oddanych na piwa dzikie. Nie wzięła udziału w ankiecie pani operator, ale ona mi szepnęła, że ona jest ciekawa tych z tytoniem. Niestety nie ma jej dzisiaj tutaj. A ja jak napisałem na Instagramie, tak też zrobię, czyli nagram dziś tytoń, jutro nagram dzikusy i myślę, że obie strony będą zadowolone. Do testu przystępują dwa piwa, które myślę, że wyszły jeszcze w tym roku albo pod koniec ubiegłego roku, ale z racji, że są to piwa mocne, leżakowane także w beczkach, ten czas im nic nie zrobi. Taką mam nadzieję. A więc zapraszam Brokreację i Seadog, czyli imperialny porter bałtycki z tytoniem, z bławatkiem i leżakowany w beczkach po Jim Beamie. A jego rywalem, tudzież partnerem w tym starciu będzie browar Wagabunda i Have a Cigar Caballero, czyli y, dziki imperialny brown ale, który także leżakował w beczkach, ale tutaj jest, myślę, takie dopasowanie. Co się może kojarzyć z tytoniem i cygarami? No otóż rum. I beczka to był Havana Club Rum. Zaczniemy tak jak przedstawiałem te piwa, czyli najpierw Seadog. Więc tak jak widać na załączonym obrazku, piwo ciemne, klarowne. To jest przede wszystkim fajna taka kremowo-beżowa piana. W tym szkle niestety żadnych tutaj refleksów nie widać. No ale zobaczmy, co w aromacie, bo już mi się tutaj coś uniosło. Dużo nut porterowych, dużo nut mm, śliwkowych, mm, trochę tej beczki, trochę takiej wanilii. I na drugim planie, kiedy te pierwsze uderzenie nam mija, pojawia się mm, rzeczony tytoń, który jest bohaterem tego odcinka. Ale nie jest to taki tytoń, który znamy z papierosów, tylko bardziej tytoń mm, kojarzący się z, właśnie z cygarami, y, z fajkami drewnianymi, czyli taki, powiedziałbym, bardziej aromatyczny. Ale przede wszystkim dużo nut porterowych. Obok tej śliwki wspomnianej pojawia się teraz pieczywo ciemne. Bardzo ładny aromat. Ależ gładkie. Od razu zaznacza się nam nuta słodkawa, taka owocowa. Zaraz po tym pojawia się właśnie ciemne pieczywo, jakiś pumpernikiel, lekko przypieczony spód od ciasta. Wraca nam marmolada śliwkowa i wszystko to jest sfiniszowane tym tytoniem, tą taką nutą trochę kojarzącą się właśnie, jakbyśmy bardziej nawet żuli tytoń, <laughs> aniżeli go palili. Bardzo fajne odczucie i piwo jest tak gładkie, kremowe i myślę, że tutaj to robi, robi tą robotę ta beczka, ten, ten efekt leżakowania. Czy wanilia jakaś intensywna w smaku? Nie powiedziałbym. Ona jest subtelnie gdzieś zaznaczona i bardziej jest taka kremowa, taka ciastkowa. Bardzo, bardzo dobre. Mogłoby być pewnie troszkę bardziej nagazowane, ale ten, to wysycenie, ten lekki brak nagazowania y, sprawia to, że to piwo właśnie jest takie gładkie, aksamitne, kremowe. No, jestem naprawdę... Czy zaskoczony? Nie, bo spodziewałem się po tym piwie naprawdę sporo. Ale jestem ukontentowany tym, co otrzymałem właśnie z tej butelki. Ale sprawdźmy, co u jego konkurenta. Co się kryje w butelce Have a Cigar Caballero. Tak się jeszcze raz prezentuje. Etykieta. No i jedziemy. Piwo zdecydowanie jaśniejsze, o wiele bardziej jaśne, jasne. Przede wszystkim, żebyście może to widzieli, chociaż będzie naprawdę ciężko w tym obiektywie, żeby to, to ukazać, bo to szkło jest do, do grube i nie, nie pokazuje tej klarowności piwa tak, tak dobrze. Piwo jest wręcz przezroczyste, jeśli, przy nalewaniu bardzo to było widać. W kolorze miedzianym, w kolorze mocno zaparzonej herbaty, tak bym powiedział. Takie bardzo czerwone, wręcz wiśniowe refleksy tutaj yy, na tych zgięciach szkła. Piana zniknęła od razu. Piwo delikatnie z boku jeszcze musuje, takie resztki tego musowania. Trochę kojarzącego mi się właśnie z jakimiś Belgami. No ale zobaczmy, bo aromat mi się uniósł dość ciekawy. Ale co jeszcze mogę Wam tutaj zaznaczyć? Piwa są bardzo podobne parametrowo, bo to jest jedenaście i jedenaście z haczykiem procent alkoholu i około dwadzieścia cztery do dwudziestu pięciu plato, więc naprawdę nie mamy tutaj zestawienia piwa, które ma dwadzieścia i dwadzieścia pięć plato, tylko bardzo zbliżone. Od razu w aromacie klimat dzikości, taki lekko wiśniowy, lekko kwaskowy. Nuty y, takie lekko kojarzące się z piwem Duchesse de Bourgogne, y, z nutami flandersowymi, y, co ciekawe. O Flandersach nagrywałem właśnie miesiąc temu ostatni filmik i y, link do niego znajdziecie tutaj albo tutaj. Nie pamiętam nigdy, z której strony się pojawia, ale chyba tutaj. Y, wracając do piwa. Naprawdę aromat w ogóle nie kojarzący się z brown ale'em, w ogóle nie mówiący nam, że to piwo leżakowało w rumie. No ciekawy tutaj aromat, ta dzikość naprawdę się wybiła. Ale dziwne. Dziwne, ale pozytywnie, bo ono jest jednocześnie kremowe, kremowe właśnie jak rum, lekko takie nuty melasowe i jednocześnie flandersowe, dzikie, kwaskowe, owocowe. Tytoń? Hmm. Naprawdę ciężko mi go to znaleźć. Jest może gdzieś bardziej w aromacie, na tym drugim planie, takie nuty ziemiste, ale żeby był taki oczywisty jak w, w piwie Brokreacji? No nie. No jest ewidentnie dzikie. I moc jedenaście procent, ni cholery bym nie powiedział. Może z siedem? No perfekcyjnie schowane.
Powiem tak, nie jest to to, czego się do końca spodziewałem, jeśli mowa o tym, co tutaj chciałem Wam przedstawić, czyli tytoń w piwie, jak się to mniej więcej może pokazywać, yy, odznaczać, zachowywać. W aromacie, naprawdę w aromacie dopiero po chwili taka nuta właśnie suchego tytoniu, lekko roztartego w dłoniach. Yy, zapach może taki lekko skórzany się pojawia, ale ta skóra jednocześnie idealnie pasuje do tej dzikości. No to jest to, czego szukamy w piwach dzikich we Flandersach, czyli takiej nuty lekko skórzanej, dzikiej. No, pod tym względem to piwo jest fenomenalne, ale pod kątem tytoniu mam dużo y, do zarzucenia, że go praktycznie nie czuć, nie jest tak intensywne. Y, a nazwa trochę zobowiązuje do tego, no bo jeśli chcemy tutaj y, nawiązywać do Caballero, y, to naprawdę powinno być czuć ten tytoń. Brown Ale'a, no szkoda, nie czuć. Brown Ale jako fajna baza do wielu piw, do wielu wariacji, ale tutaj zginął. Stało się to naprawdę takim imperialnym, imperialnym dzikusem, bo do Flandersa pewnie szukałbym może bardziej czerwonych jeszcze nut. No coraz bardziej ten aromat beczkowy, coraz bardziej ten aromat tytoniowy się wyłania. Rum naprawdę taki fajny, kremowy, lekki. Dużo nut słodkich też wnosi ta beczka. Fajne tutaj grają te garbniki, takie taniny, kwasowość, one lekko ściągają ślinianki. No piwo naprawdę cudowne, jakby nie patrząc na styl. To, co browar Wagabunda bardzo często prezentuje, czyli piwa pokręcone, piwa trochę inne niż wszystkie. I ciężko czasem je dopasować do stylu, mimo że są jakoś nazwane. Chyba wszystko już powiedziałem o tych piwach, więc przejdźmy do podsumowania. Mając te dwa piwa, szczerze, jeśli chcecie poczuć, jak może zachowywać się tytoń w piwie, to polecam Seadoga. Brokreacja tutaj naprawdę dołożyła starań, żeby ten tytoń nie zginął pod przykrywką stylu, pod przykrywką beczki, żeby bławatek go też nie przykrył. Naprawdę jest tu wyczuwalny i jest to bardzo fajne połączenie. Co do y, Have a Cigar Caballero, no mam parę zastrzeżeń, jeśli chodzi o ten styl Brown Ale. Naprawdę nie czuć go. Mm, mam parę zastrzeżeń co do tego, że tego tytoniu jest bardzo, bardzo mało i trzeba się go doszukiwać. Yy, ale plusy. Wagabunda jedenaście procent całkowicie schowane. Jeśli chodzi o piwo y, dziwne, jeśli chodzi o piwo trochę y, wykręcone, wygrywa od razu. Jeśli chodzi o bardziej stylowość i to, czego oczekiwałem, to Seadog. Więc oba piwa, jak widzicie, mają mm, ogromny potencjał i myślę, że spokojnie je jeszcze dostaniecie w sklepach specjalistycznych. Brokreacja to jest większy wolumen, na pewno y, będzie dostępne. Wagabundę musicie szukać trochę dokładniej, y, z racji małej skali produkcji nie jest wszędzie dostępne.
Ale teraz jeszcze jedną rzecz Wam podpowiem. Jeśli szukalibyście piwa z tytoniem, gdzie naprawdę czuć tytoń, gdzie jest bardzo wyraźny i powiedziałbym po poznańsku, fest go czuć, to polujcie, jeszcze jest gdzieś na pewno do dostania yy, bana strzału piw z, ze zdziebkiem tytoniu. To piwo, nie wiem jak teraz w czasie, ale ja je piłem zaraz po wyjściu na rynek yy, i z kija, i z butelki i ono było fenomenalne. Z tego co kojarzę, także jest już wersja wymrażana tego piwa gdzieś dostępna, więc polujcie, szukajcie. A ja się z Wami żegnam. Jak Wam się podobały takie porównania yy, i nie zagadałem Was dzisiaj za bardzo, to dajcie po pierwsze łapkę w górę, yy, kliknijcie tam yy, suba, żeby być na bieżąco. Jeśli chcecie być jako pierwsi z yy, widzami nowych odcinków, no to jeszcze kliknijcie ten dzwoneczek obok subskrypcji, wtedy dostaniecie na pewno powiadomienie. No i nie żegnam się z Wami na długo, no bo widzimy się jutro przy okazji piw dzikich, gdzie w starciu będzie Dziki Wschód i Brokreacja. Ale o tych piwach w osobnym materiale. Do zobaczenia jutro. Cześć!